Witajcie, tu Lewar. Przyszła obręcz. Przyszła obręcz, przyszły szprychy z nyplami. Będziemy składać kółko i je będziemy centrować. Nie robię tego codziennie, ale kiedyś mi się zdarzały takie akcje i generalnie powinienem sobie poradzić. Nie żyję z, z centrowania kół i składania tego po prostu na bieżąco, więc po prostu taka będzie, wiecie, trochę, trochę śmieszno, trochę straszno.
I je będziemy centrować. Ha, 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 ha.
No, tak jak widzicie, do centrowania zbudowałem sobie specjalny stojaczek w postaci takiej rurki, do której przyspawałem nakrętkę i przykręciłem oś, nie? Dzięki temu mogę sobie ładnie kręcić kółkiem i sprawdzać bicie na tym kierunku i na tym kierunku. Tu po tym kierunku już jest praktycznie jest bardzo dobrze, natomiast tutaj jeszcze nie jest za dobrze, nie? No i generalnie wiecie, metodą znaną wszystkim <laughs> specjalistom od centrowania kół, po prostu trzeba naciągać odpowiednie szprychy, odpowiednie popuszczać, żeby po prostu no, zro- zrobić to tak jak należy. No więc słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzał. Robię to tak, nie? Wycieram sobie szmatką, po to, że już miałem tu. Mam pisak, nie? I po prostu robię tak, nie? Kręcę kółkiem, biorę pisak do łapy i po prostu przy, przykładam sobie tu pisaczek i tak go delikutaśnie przybliżam i przybliżam i przybliżam. O. No i wiecie, i później zatrzymuję sobie to koło i patrzę, nie? I patrzę, gdzie mi się to namalowało. Jest taki dłuższy odcinek. Czyli tu mam w tą stronę, nie? Czyli tak naprawdę, żeby to zniwelować, to muszę tak pociągnąć te i zluzować te delikatnie. I to się powinno po prostu wyrównać, nie? A natomiast jak tu mam już takie lokalne, takie dosłownie o tu liźnięcie, to ja już wtedy to porobię po jednej stronie. Nie wiem, czy to jest w sumie słuszna tak, taktyka, czy nie. Że ja tutaj, w tym wypadku, to ja tylko naciągnę tą szprychę.
Oczywiście ktoś może powiedzieć, że ja to robię źle, bo może ktoś wie to lepiej ode mnie i umie to robić lepiej, ale, ale ja tak to robię i mi się to sprawdza. No oczywiście punktem wyjścia jest to, żeby, żeby wszystkie szprychy z grubsza równo naciągnąć najpierw, nie? Po prostu wkładamy, tak jak widzieliście, jak złożyłem to koło, to je wszystkie tak, patrząc to sobie po prostu na, na to, jak one mi wystają z nypla z tej strony, ustawiłem je w miarę równo i potem już po prostu dociągam. I finalnie jeszcze potem można je naciągnąć. O, żeby równo dźwięczały. O, widzicie? Tu było zero, ale to jest jakieś takie mega... Tu jest jakaś dziura dziwna. Tu widzicie, jest takie wahnięcie, nie? O tu. O to. Mamy myśli tutaj o ten wychył. I to jest w miejscu łączenia. Więc to ignorujemy. Czekajcie, ile jest zaraz za dołkiem? Jesteśmy tu. I teraz to jest jakaś nasza taka, powiedzmy, norma. I odchylamy się od tej normy dychę, półtorej, półtorej dyszki. Ja bym powiedział, że jest ok. Lepiej kurde nie będzie. Lepiej mi się nie chce. <laughs> Tak, bo promieniowo mamy jakieś półtorej dyszki. Próbowałem pozyskać tutaj oponę z tamtych kół. Widzicie, mam takie koła gdzieś tam ze złomu przyciorane, dziewiętnastki. Myślałem, że da radę oponę wykorzystać. Niestety rwą się przy demontażu, pęka kord stalowy dookoła i to raczej nie do wykorzystania. Natomiast y, udało się wyciągnąć całkiem dobrą dętkę, która już trzeci dzień trzyma i powietrze z niej w ogóle nie schodzi. Natomiast dętki akurat zamówiłem, więc będę miał dętki i tak nowe i mam jeszcze stare, a opony nie mam ani jednej.
Tutaj z przodu jest trzy dwadzieścia pięć założone, no to z tyłu też będę musiał założyć trzy dwadzieścia pięć, no bo nie trzy. To były trójki, więc chciałem tak naprawdę trzy dwadzieścia pięć dać na tył, a trzy zero na przód. No ale nic z tego nie wyjdzie, więc muszę kupić jedną oponę trzy dwadzieścia pięć, dętki będę miał aż trzy. <laughs>
V Z.